Rok tysiąc sześćset czterdziesty. Imperium Osmańskie rozciąga się na trzech kontynentach. W jego sercu zasiada mężczyzna, który spędził dwadzieścia dwa lata w więzieniu bez okien, powoli tracąc kontakt z rzeczywistością. Gdy w końcu obejmuje tron, Ibrahim uwalnia tak wypaczone pragnienia, że opróżnią one skarbiec imperium i przywiodą najpotężniejsze imperium świata na kolana. Zanim jednak zagłębimy się w ten labirynt imperialnej deprawacji, kliknij przycisk subskrypcji i daj mi znać w komentarzach, skąd oglądasz. Historia, którą odkrywamy, łączy nas przez wieki. To niesamowite, że możemy razem odkrywać te pogrzebane prawdy z różnych zakątków świata. Nasza historia zaczyna się nie od władzy, lecz od terroru. Ibrahim spędził ponad dwie dekady uwięziony w kafesie, budynku bez okien w pałacu Topkapi, przeznaczonym dla potencjalnych następców tronu. System osmański był brutalnie skuteczny. Aby zapobiec wojnom domowym, sułtani rutynowo zabijali swoich męskich krewnych. Ibrahim widział, jak trzech jego braci zginęło z rozkazu rodzeństwa, wiedząc, że każda egzekucja przybliża go do nieuniknionej śmierci. Gdy sułtan Murad czwarty umierał w tysiąc sześćset czterdziestym roku, Ibrahim był ostatnim żyjącym mężczyzną dynastii osmańskiej. Imperium stanęło przed niemożliwym wyborem. Mogli zabić ostatniego księcia i patrzeć, jak ich ród wymiera na zawsze. Albo mogli koronować człowieka, który większość dorosłego życia spędził, spodziewając się śmierci w każdej chwili. Wielki wezyr znalazł Ibrahima skulonego w celi, przekonanego, że wieść o śmierci brata to misterna pułapka mająca wywabić go na egzekucję. Godziny perswazji i fizyczny dowód w postaci zwłok Murada były potrzebne, by przekonać Ibrahima, że jest naprawdę wolny. Gdy wreszcie wyszedł z kafesu, Ibrahim miał trzydzieści pięć lat i nigdy nie doświadczył normalnych relacji międzyludzkich, odpowiedzialności politycznej ani intymności. Psychiczne obrażenia były natychmiast widoczne. Ibrahim cierpiał na nawracające bóle głowy, epizody fizycznej słabości i okresy całkowitego odcięcia od rzeczywistości. Współcześni psychologowie mogliby rozpoznać objawy ciężkiej traumy, zaburzeń lękowych i epizodów dysocjacyjnych. Ale w tysiąc sześćset czterdziestym roku dwór osmański nie miał ram do zrozumienia chorób psychicznych. Po prostu oddali absolutną władzę w ręce człowieka, którego umysł został zniszczony przez dekady izolacji i terroru. Matka Ibrahima, Kösem Sultan, rozpoznała kruchy stan syna i podjęła wyrachowaną decyzję, która zgubi imperium. Ponieważ Ibrahim był ostatnim żyjącym męskim potomkiem, zachęciła go, by skupił się na płodzeniu dzieci.
Dynastia osmańska potrzebowała następców, a Ibrahim potrzebował ucieczki od politycznych presji, z którymi nie umiał sobie poradzić. Harem stał się zarówno wylęgarnią, jak i drogą ucieczki. To, co zaczęło się jako dynastyczna konieczność, szybko przekształciło się w coś o wiele bardziej złowrogiego. Ibrahim nie po prostu brał nałożnice. Zbierał je z obsesyjnym skupieniem człowieka próbującego wypełnić emocjonalną pustkę, której nigdy nie da się zaspokoić. W ciągu kilku miesięcy od objęcia tronu powiększył cesarski harem z tradycyjnej liczby około czterdziestu kobiet do ponad dwustu. Jednak same liczby nie oddają niepokojącej natury apetytów Ibrahima. Osmańskie zapisy opisują metody pozyskiwania, które wykraczały daleko poza ustalone systemy imperium służące do zdobywania nałożnic. Ibrahim wysyłał agentów na trzy kontynenty z konkretnymi instrukcjami, aby znaleźli kobiety spełniające coraz bardziej dziwaczne kryteria. Żądał dziewic o szczególnych cechach fizycznych, określonym pochodzeniu etnicznym, a nawet konkretnych cechach osobowości. Zapiski skarbu imperialnego z tego okresu ujawniają oszałamiające koszty obsesji Ibrahima. Wydawał fortuny na rzadkie perfumy mające wzmocnić doznania seksualne, sprowadzał egzotyczne potrawy, które miały zwiększać wigor i zamawiał meble specjalnie zaprojektowane do wymyślnych, intymnych spotkań. Pałacowe warsztaty otrzymywały zamówienia na jedwabne więzy, klejnoty służące celom seksualnym i mechaniczne urządzenia, których dokładnego przeznaczenia dworscy kronikarze dyskretnie unikali opisywania. Bardziej niepokojące były modyfikacje architektoniczne, które Ibrahim nakazał wprowadzić w kwaterach haremu. Zapisy budowlane pokazują instalację ukrytych komnat obserwacyjnych, pozwalających sułtanowi podglądać swoje nałożnice bez ich wiedzy. Nowe pomieszczenia budowano ze specjalną akustyką zaprojektowaną tak, aby wzmacniać intymne dźwięki. Cesarskie ogrody zostały przeprojektowane, aby zawierały odosobnione obszary, gdzie Ibrahim mógł organizować wymyślne przedstawienia seksualne dla własnej rozrywki. Same kobiety stały się rekwizytami w coraz bardziej złożonych scenariuszach, które Ibrahim reżyserował z uwagą do detali godnej kampanii wojskowej. Dokumenty dworskie opisują tematyczne noce, podczas których nałożnice musiały przebierać się za mityczne stworzenia, postacie historyczne lub bohaterów z osmańskiej literatury. To nie były zwykłe przyjęcia kostiumowe. Były to wymyślne psychologiczne sesje odgrywania ról, które mogły trwać dni, z Ibrahimem dyrygującym każdym aspektem przedstawienia. Praktyki seksualne Ibrahima wykraczały poza zwykłą fizyczną gratyfikację. Opracował złożony system nagród i kar oparty na seksualnych występach, który stworzył klimat ciągłej rywalizacji wśród kobiet z haremu. Te, które mu się podobały, otrzymywały klejnoty, lepsze kwatery i wyższy status. Te, które go rozczarowały, spotykały kary od publicznego upokorzenia po tortury fizyczne.
Manipulacja psychologiczna była systematyczna i okrutna. Ibrahim obiecywał małżeństwo wielu nałożnicom jednocześnie, wiedząc, że tylko jedna mogła zostać jego oficjalną żoną. Tworzył wymyślne testy, w których kobiety rywalizowały ze sobą o jego przychylność, często wymagając od nich udziału w czynach naruszających ich osobiste granice i tożsamość kulturową. Najbardziej przerażającym aspektem systemu Ibrahima było to, jak wykorzystywał seksualność, aby sprawować całkowitą kontrolę nad każdym aspektem życia swoich nałożnic. Dyktował, co mogą jeść, jak mogą się ubierać, nawet jak mogą ze sobą rozmawiać. Seksualne posłuszeństwo stało się walutą, za którą kobiety kupowały podstawową ludzką godność. W miarę jak obsesje Ibrahima pogłębiały się, jego żądania stawały się coraz bardziej ekstremalne. Pałacowe zapiski opisują prośby o kobiety ze specyficznymi modyfikacjami ciała, preferencje dotyczące pewnych wieków, które przekraczały granice akceptowalności i wymagania dotyczące aktów seksualnych, które nawet doświadczone kurtyzany uważały za niepokojące. Apetyty sułtana stawały się coraz bardziej wynaturzone z każdym mijającym miesiącem, jakby zwykła przyjemność nie była już w stanie zaspokoić jego zranionej psychiki. Problemy finansowe zaczęły być widoczne już w ciągu dwóch lat panowania Ibrahima. Cesarski skarbiec, niegdyś zazdrość europejskich monarchów, zaczął wykazywać deficyty bezpośrednio związane z wydatkami na harem. Złoto, które powinno było finansować kampanie wojskowe, zostało przeznaczone na jedwabne prześcieradła sprowadzane z Chin. Środki przeznaczone na projekty infrastrukturalne przekierowano na budowę nowych komnat dla seksualnych eksperymentów Ibrahima. Tymczasem wrogowie imperium zaczęli dostrzegać osłabienie Osmanów. Dowódcy wojskowi otrzymywali odmowy finansowania, podczas gdy sułtan zatwierdzał ogromne wydatki na perfumy i drogocenne kamienie. Fortyfikacje graniczne popadały w ruinę, podczas gdy pałacowe warsztaty pracowały całą dobę, produkując specjalistyczne meble dla komnat haremowych. Ale prawdziwy horror miał dopiero nadejść. W tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku do uszu Ibrahima dotarła szeptem przekazywana plotka, która wywołała najbardziej wstrząsającą masakrę w historii Osmanów. Opis tego, co wydarzyło się później, odsłania głębie seksualnej paranoi i morderczej furii, które wyzwoliły w imperium wywrócone pragnienia Ibrahima. Szept pochodził od konkubiny, znanej tylko jako Cukier, imienia, które kryło zamiary gorzkie jak trucizna. W duszącej atmosferze cesarskiego haremu, gdzie zazdrość rozwijała się jak zakażona rana, Cukier zbliżyła się do Ibrahima z druzgocącą wiadomością. Jedna z jego kobiet, jak twierdziła, zdradziła święte zaufanie sułtańskiego łoża. Ktoś wpuścił mężczyznę do zakazanych komnat. Dla Ibrahima nie była to zwykła zdrada. To było kosmos naruszające wykroczenie. Harem reprezentował jego absolutną władzę nad kobiecą seksualnością, jego całkowitą własność kobiecych ciał w sercu imperium.
Sugestia, że inny mężczyzna wtargnął do tej świętej przestrzeni, wywołała u niego załamanie psychiczne, wobec którego jego wcześniejsze ekscesy wyglądały na dziecięce wybuchy złości. Śledztwo rozpoczęło się natychmiast. Ibrahim wezwał swojego głównego czarnego eunucha, człowieka, którego całe życie kręciło się wokół ochrony czystości haremu. Razem opracowali metody przesłuchań, które przekształciły najpiękniejsze komnaty pałacu w salę tortur. Kobiety wyciągano z łóżek w środku nocy, poddając je przesłuchaniom łączącym manipulację psychiczną z fizyczną brutalnością. Stosowane przez nich techniki ujawniły systematyczny charakter paranoi Ibrahima. Konkubiny izolowano od siebie, uniemożliwiając im komunikację lub koordynację swoich zeznań. Były głodzone, pozbawiane snu i poddawane ekstremalnym temperaturom, mającym złamać ich opór. Niektóre zmuszano do obserwowania, jak ich przyjaciółki poddawane są coraz surowszym karom, tworząc klimat terroru, który przenikał każdy zakątek haremu. Jednak przesłuchania nie przyniosły żadnych zeznań. Albo kobiety naprawdę nie wiedziały nic o żadnej zdradzie, albo ich lojalność wobec siebie okazała się silniejsza niż strach przed gniewem Ibrahima. To milczenie nie uspokoiło wściekłości sułtana. Wręcz przeciwnie, przekonało go, że spisek milczenia chroni winną. Jeśli jedna kobieta mogła go zdradzić, to wszystkie były potencjalnymi zdrajczyniami. Rozwiązanie Ibrahima odsłania głębię seksualnej psychozy, którą dziesięciolecia traumy wyryły w jego umyśle. Jeśli nie mógł zidentyfikować winnej, postanowił wyeliminować je wszystkie. Każda konkubina, z wyjątkiem jego najwyżej postawionych żon, miała zginąć. Ich śmierć miała służyć zarówno jako kara, jak i oczyszczenie jego skażonej domeny. Logistyka masowego mordu wymagała starannego planowania. Ibrahim nie mógł po prostu kazać stracić trzysta kobiet na pałacowym dziedzińcu. Taka publiczna rzeź wywołałaby bunty wśród poddanych i dałaby broń jego politycznym wrogom. Zabójstwa musiały wyglądać na przypadkowe lub przynajmniej dać się wyprzeć. Bosfor okazał się idealnym rozwiązaniem. Głębokie wody cieśniny pochłonęły niezliczone tajemnice w historii Imperium Osmańskiego. Ciała obciążone kamieniami zatonęły w mroku, nie pozostawiając śladów zbrodni Ibrahima. Oficjalna wersja głosiła, że grupa konkubin padła ofiarą tragicznego wypadku podczas rejsu rozrywkowego. W wyznaczoną noc strażnicy Ibrahima przemierzali harem jak aniołowie śmierci. Zbierali kobiety z ich komnat, mówiąc im, że zostaną przeniesione do nowych pomieszczeń. Niektóre domyśliły się prawdy i próbowały się opierać, ale uzbrojeni mężczyźni szybko stłumili wszelki opór. Inne szły posłusznie, wierząc, że zostaną przeniesione do prowincjonalnych pałaców lub otrzymają wolność. Procesja przemieszczała się przez korytarze Topkapy w całkowitej ciszy.
Żadne bębny nie oznajmiały ich przejścia. Żadne modlitwy nie zostały odmówione za ich dusze. Te kobiety po prostu zniknęły z kart historii, ich imiona wymazane, jakby nigdy nie istniały. Nawet pałacowi kronikarze, którzy dokumentowali wszystko od wyborów menu po wzorce pogodowe, pozostawili tę noc pustą w oficjalnych zapisach. Na brzegu wody rozpoczął się prawdziwy koszmar. Każda kobieta została związana i obciążona kamieniami, ich jedwabne szaty zamieniając się w całuny. Proces był metodyczny i sprawny, przeprowadzony przez mężczyzn wyselekcjonowanych specjalnie za zdolność do bezwzględnego wykonywania rozkazów. To nie byli żołnierze motywowani szałem bitewnym ani fanatycy religijni napędzani ideologią. Byli biurokratami śmierci, dokonującymi administracyjnego mordu z osmańską precyzją. Skutek psychologiczny dla ofiar był druzgocący. Rozumiały swój los, ale były bezsilne, by go zmienić. Niektóre błagały o litość, inne zachowały godne milczenie, a niektóre przeklinały imię Ibrahima, gdy wody zamykały się nad ich głowami. Strażnicy pracowali przez całą noc, pozbywając się ludzi jak odpadków, podczas gdy sułtan czekał w swoich komnatach na potwierdzenie wykonania jego woli. Współczesne relacje sugerują, że tylko jedna kobieta przeżyła masakrę. Podobno wyciągnął ją z wody przypadkowy rybak, gdy zdołała przeciąć swoje więzy, ale nawet ten szczegół pozostaje kwestionowany przez historyków. Jeśli przeżyła. Nigdy publicznie nie opowiedziała o tym, co widziała, być może rozumiejąc, że przetrwanie zależy od milczenia. Bezpośrednie następstwa ukazują całkowite odcięcie Ibrahima od rzeczywistości. Nie okazał żalu za morderstwa, zamiast tego wyrażając zadowolenie, że jego harem został oczyszczony. W ciągu kilku dni zaczął planować uzupełnienie swojej kolekcji kobiet, wysyłając agentów po całym imperium, by zdobyli nowe konkubiny. trzysta zgonów nie znaczyło dla niego niczego, poza niedogodnością konieczności odbudowy swojego seksualnego inwentarza. Jednak masarka stworzyła praktyczne problemy, których uszkodzony umysł Ibrahima nie był w stanie pojąć. Cesarski harem nie był zwykłym pałacem rozkoszy. Był to złożony instytut społeczno-ekonomiczny, który zatrudniał tysiące ludzi i pochłaniał ogromne zasoby. Nagłe wyeliminowanie większości jego populacji wywołało chaos administracyjny, który rozprzestrzenił się na cały system pałacowy. Co gorsza, po Konstantynopolu zaczęły krążyć plotki. Służba pałacowa szeptała o zaginionych kobietach. Ich rodziny domagały się wyjaśnień, a zagraniczni dyplomaci przekazywali do swoich rządów dziwne opowieści.
Próba ukrycia zbrodni przez Ibrahima tylko zwróciła na nie większą uwagę, tworząc skandal, który osłabił władzę królewską w całym imperium. Koszty finansowe były równie druzgocące. Ibrahim w ciągu jednej nocy zniszczył ludzką własność wartą miliony złotych monet. Każda konkubina reprezentowała lata inwestycji w szkolenie, ubrania i utrzymanie. Ekonomiczny skutek ich nagłego wyeliminowania obciążył cesarski budżet w czasie, gdy imperium mierzyło się z wyzwaniami militarnymi na wielu frontach. Tymczasem stan psychiczny Ibrahima wciąż się pogarszał. Masakra nie zaspokoiła jego paranoicznych lęków, a wręcz je spotęgowała. Zaczął wszędzie podejrzewać zdradę, widząc spiski w rutynowych pałacowych interakcjach i interpretując normalne opóźnienia administracyjne jako dowód sabotażu, co całkowicie podważyło jego zdolność do skutecznego rządzenia. Już wcześniej osłabiony przez seksualne obsesje, całkowicie załamał się pod ciężarem morderczej winy i narastających urojeń. Dowódcy wojskowi imperium zaczęli zgłaszać niepokojące zmiany w zachowaniu Ibrahima podczas spotkań strategicznych. Podczas gdy poprzedni sułtani wykazywali się taktycznym geniuszem i polityczną błyskotliwością, Ibrahim przerywał dyskusję o obronie granic, by szczegółowo opisywać swoje najnowsze seksualne fantazje. Generałowie, którzy służyli imperium przez dziesięciolecia, byli zmuszeni wysłuchiwać drastycznych opowieści o haremowych aktywnościach, gdy potrzebowali omówić ruchy wojsk i linie zaopatrzenia. To nie były przypadkowe wybryki czy chwilowe błędy w osądzie. Ibrahim spędzał całe rady wojenne na szczegółowym opisywaniu cech fizycznych, które preferował u nowych konkubin, całkowicie ignorując doniesienia o perskich postępach na wschodzie czy weneckich ruchach morskich na Morzu Śródziemnym. Jego doradcy obserwowali z przerażeniem, jak ich najwyższy dowódca przekształca sesje strategiczne w niepokojące monologi o podbojach seksualnych. Atmosfera w pałacu stawała się coraz bardziej toksyczna, gdy paranoja Ibrahima wykroczyła poza harem. Zaczął postrzegać każdą interakcję przez pryzmat seksualny, interpretując rutynowe procedury administracyjne jako potencjalne zagrożenia dla swojej męskiej dominacji. Męscy dworzanie byli poddawani testom lojalności, które obejmowały eksplicytne opisy ich życia intymnego, przy czym Ibrahim żądał szczegółowych zeznań na temat ich doświadczeń seksualnych. Pałacowe zapiski z tego okresu ujawniają systematyczny upadek normalnych funkcji rządowych. Korespondencja dyplomatyczna pozostawała bez odpowiedzi, podczas gdy Ibrahim był pochłonięty projektowaniem nowych komnat do seksualnych eksperymentów. Umowy handlowe wygasły bez odnowienia, ponieważ sułtan był zbyt zajęty organizowaniem wymyślnych, intymnych przedstawień, by zajmować się sprawami państwowymi. Nominacje wojskowe były opóźniane przez miesiące, podczas gdy Ibrahim przesłuchiwał kandydatów na temat ich związków osobistych, a nie doświadczenia taktycznego.
Wrogowie imperium szybko dostrzegli tę słabość i zaczęli ją wykorzystywać z druzgocącą skutecznością. Weneccy szpiedzy infiltrowali osmańskie porty, podczas gdy sułtan skupiał się na imporcie rzadkich afrodyzjaków z odległych krain. Perskie siły odzyskiwały terytoria na wschodzie, podczas gdy Ibrahim przekierowywał fundusze wojskowe na budowę specjalistycznych mebli do swoich prywatnych apartamentów. Dyplomaci habsburscy donosili do Wiednia, że Imperium Osmańskie jest w zasadzie bez steru. Jego przywódcy byli pochłonięci obsesjami seksualnymi, które uniemożliwiały prowadzenie spójnej polityki. Relacje Ibrahima z jego matką Kosem Sultan pogarszały się, gdy zdała sobie sprawę, jakiego potwora stworzyła swoim zachęcaniem. Kobieta, która niegdyś popychała syna w stronę haremu jako źródła pocieszenia, teraz patrzyła, jak niszczy on wszystko, co ona starała się zachować. Ich prywatne spotkania stawały się polami bitwy, gdzie macierzyńska troska ścierała się z imperialną koniecznością, a Kosem desperacko próbowała skierować uwagę Ibrahima na sprawy rządzenia, podczas gdy on pozostawał skupiony na seksualnej gratyfikacji. Punktem przełomowym było ogłoszenie przez Ibrahima zamiaru poślubienia wielu kobiet jednocześnie, co naruszało prawo islamskie i osmańską tradycję. Nie chodziło o zawieranie sojuszy czy zapewnienie potomstwa. Chodziło o zaspokojenie jego kompulsywnej potrzeby posiadania i kontrolowania kobiecej seksualności w niespotykanej skali. Planował wymyślne ceremonie, podczas których poślubiałby dziesiątki kobiet w ciągu jednego dnia, tworząc prawny harem, który przyćmiłby wszystko, co widziało dotąd Imperium Osmańskie. Autorytety religijne, które milczały podczas poprzednich ekscesów, w końcu znalazły swój głos. Czołowi duchowni oświadczyli, że proponowane przez Ibrahima masowe małżeństwa naruszą święte prawo i sprowadzą boską karę na imperium. Ich sprzeciw wywołał gwałtowne konfrontacje w pałacu, gdy strażnicy Ibrahima starli się z duchownymi, którzy odmówili sankcjonowania jego planów. Skutki ekonomiczne były przytłaczające. Każde małżeństwo wymagałoby ogromnych wydatków na ceremonię, posagi i utrzymanie. Cesarski skarbiec, już nadwyrężony przez lata seksualnych ekscesów, nie był w stanie ponieść takich kosztów bez podniesienia podatków do poziomów, które wywołałyby ludowe bunty. Doradcy finansowi przedstawili obliczenia pokazujące, że plany małżeńskie Ibrahima doprowadzą imperium do bankructwa w ciągu kilku miesięcy. Panowanie Ibrahima zakończyło się tak, jak się zaczęło – przemocą i szaleństwem. ósmego sierpnia tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku janczarze zbuntowali się, rozszarpując jego wielkiego wezyra na ulicach Konstantynopola.
Sułtan, który utopił trzysta kobiet, by zaspokoić swoją paranoiczną zazdrość, został uduszony cięciwą, a jego ciało wrzucono do bezimiennego grobu. Jego ośmioletnie panowanie przekształciło najpotężniejsze imperium świata w przestrogę o absolutnej władzy skażonej seksualną obsesją. Marmurowe korytarze Topkapy wciąż niosą echa krzyków jego ofiar, przypominając, że niepohamowana żądza może zniszczyć cywilizację. Jakie inne mroczne sekrety spoczywają w archiwach najpotężniejszych władców historii?